Siemano, z tej strony Tomerek. Dzisiaj gramy z Ursusem zero osiem zero trzy.
Siemano.
No, gramy, nie wiem czy, nie wiem czy go dobrze słyszycie. O. Niestety, ale go niechcący walnęłem. Nie bij mnie!
Chodź, polecimy do twojej wioski.
No, tutaj mam oczywiście swoją wioskę. Mój kolega trochę krócej gra, dlatego ma tylko naprawę na wszystkich chyba itemkach, z czego co ja wiem.
Nie, nie, nie naprawę.
A co masz?
Ochrona. Prędkość dusz. Boże, źle zrobiłem.
Lecimy, lecimy na razie do ciebie. Na razie nasz Ursus sobie nie rozbudował wiochy. Może się prześpimy, co?
To zabić.
Kogo idziesz zabić?
Ale mam mroźnego piechura, jakbyś chciał wiedzieć. O, popatrz sobie, popatrz.
Nie.
O, o, o. O, ho, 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 ho.
<laughs> Co? Co?
O kurna!
No.
Dobra, dobra, już. Orzesz ty.
Nie podskakuj do mnie. Ja mam... Ja mam kurde takie rzeczy. A gdzie ty się zrespiłeś?
Tu.
O, widzę się. <laughs> A oddaj ci twój łuk, gdzie ty jesteś? Poczekaj, bo ja mam twój łuk.
Mnie łuk nie interesuje.
No właśnie, łuk to jest ważna sprawa. Oddaję ci to, twoje strzały. Wiesz, ja jestem honorowy człowiek. Ja ludzi bezbronnych nie zabijam, tak jak co najmniej ty jesteś człowiekiem niebezbronnym.
Strony. To jeszcze jest.
No, jesteś. Ła!
Miecz.
Ja pod wodą latam.
A ja wiem. To się da pod wodą. Że wziąć dobry rozpęd z lądu.
Ja szukam...
Co?
Po co ja się bawiłem?
Zaliczył twardy ląd. Ja idę na wioskę. Jeszcze twoja literka leży.
A literka to najważniejsza rzecz.
Z brzuską.
Szymonie, czy masz moje buty?
Nie.
Widzicie, jak jest zabawa się kończy takim lataniem.
Co?
Nic. Tak właśnie, moi widzowie, się kończy zabawa z lataniem. Czy ja nie mam naprawdę internetu, że nie mogę... Nie, jednak mogę. Nie mogę znaleźć swojej... Ja... O, znalazłem moje buty. Czy to twoje? Nie, to moje. To akurat moje.
Górek mi zaszedł.
Znalazłem twoje łóżko. Dlaczego? Dlaczego głupia woda mi tyle zabiera H P? To jest bez sensu. Mi tylko tak.
Podłoga to lawa. Dzisiaj to woda to lawa.
A ty masz moje elytrę, bo ja jestem taki pan bez...
A nie. Było przy tym lodzie gdzieś leżało. Było ostrożniej latać.
Proszę mi oddać moją elytrę. Czy mam sobie ją szczytować?
Czy też,
Co?
gdzieś tam leżała przy lodzie.
No, znalazłem mój hełm, moją łopatę. Ten twój mroźny piechur, powiem ci, że okropnie trochę nam trochę przeszkodził. A jaką ty masz w ogóle zbrojkę?
Dobrą.
Drugie py...
O, sorry, mi się pomyliło, miałem yy, na odwrót założyłem enchanty.
<laughs>
Prędkość dusz na spodnie, a to co miałem na spodnie to dałem na, na buty.
A ty gdzie jesteś?
Ja tu będę robił taki...
A skąd ty masz u siebie?
Wioskę muszę zbudować ogólnie.
A czemu ty masz u siebie na wyspie miałeś villagera?
Nie wiem, pewnie się...
Ja go, ja go zabiję.
Nie wiem. Pewnie się przy...
Ja go zabiję.
Przypłynął pewnie Dawid.
Zabić, zabić go czy nie?
Dawid go nazwę, Dawid go nazwę.
Zabiję go. Na dwa hity zdechnął. Nie mogę.
Dawida zabiłeś?
No Dawida zabiję, ty nie wiesz, gdzie ja jestem, Dawidzie.
Idę ci jakiegoś innego Dawida zabić.
Nie masz prawa, bo ja cię zabiję. Co ty? Jak ty latasz? <laughs> Czemu ja nie mam nieskończ... Ty, co ty robisz?
Ostrzał niemiecki.
No zostaw mnie, bo ja zdechnę.
I bardzo dobrze za Dawida. Jaki dźwięk? Boże.
To jest oszustwo.
Tak, jednego z Dawidów.
No nie.
Ty mi zabijesz. Ja ci zabiję halucytę.
<laughs> Lucytę.
O, bo jakie fajne drzewo.
No, ja tu kiedyś, ja tu kiedyś byłem.
Zjedz.
Ja już go opróżniłem.
Dobra, zgoda, zgoda.
To co, rozejm?
Tak?
Rozejm?
Tak.
Tylko nie zabijaj moich halin.
Ale y, przynieś mi jednego Dawida.
A jak ja mam ci go przynieść? Ja jestem biedny.
O.
Skąd ty masz takie postępy? Czy ty jesteś cheaterem?
Nie.
A czego miałeś taki postęp?
Bo mi się zrobił.
<laughs> O ja, bo ty grasz na innym koncie. Bo powiem jedno, Szymon, nasz Ursus, to grał na innym koncie. Ludzie, ja lecę do mojej siostry tajnej bazy, która już jest przeze, przeze mnie odkryta. Co tu się stało? Szymon, bo ja, ja chyba... Ja, ojej, kamera się przewaliła.
Może ja sobie na tym statku zamieszkam? Ej, tu, tu ja też ze swoim drzewo.
A co ty na tym statku jesteś?
Nie. Mieszkam na tym statku. Kurna, na mieliznę wjechał idiota. Czekaj, ja zaraz wrócę.
A gdzie idziesz? Dobra, ludzie... Szymon, nie wiem, nie wiem dlaczego, ale poszedł. Szymon, jesteś?
Mhm.
A co ty robisz?
Nie nic.
Za Wojtka!
Ej, ty!
Jesteś normalny?
<laughs> To było za Wojtka.
Żadnego wojska nie zabiłem.
Ma! A ty masz mój łuk. To jest nie fair.
Jakiego wojska ci chodzi? Nie wiem, o co ci chodzi.
Ja też nie wiem, o co ci chodzi. Podniebna walka.
To jakiś wojska zabiłem.
<laughs> No. Musisz? No. To jest...
Chodziła.
Proszę bardzo, jak chciałeś do mnie podchodzić. Nie ze mną takie numery. Weź ty. Co ty mi zrobisz?
Dużo ci zrobię.
Mhm. Mhm. No i co, ucieka? Hajrak. Wracaj. Dlaczego ty ciągle to elytro, elytro lata, latasz? Czy możesz przestać?
Dobra, ale Dawid nie żyje.
Ja ci kutwa mać dam.
No i co? To za Dawida. Zdzichu jeszcze żyje? Oj.
<laughs> No i co? Uciekasz? Mhm. Boli. No chodź, ale chodź na miecze. Zobaczymy, kto jest lepszy i ma lepsze enchanty. No wracaj! <laughs> Nie ma uciekania, no.
Się śmieję.
I tak cię dogonię.
Lecę z tego wariatkowa.
Dobra, nie no. Rozejm.
Dobra. I po raz kolejny.
<laughs>
Już Dawida zabiłem! A więc Dawid. Pokonany Dawid.
Ja zostaję u siebie. U mnie jest cisza i spokój.
No, z takiego drewna zrobię sobie dom.
A gdzie ty jesteś?
Ja, ja sobie będę sprzedał zaraz materiał na moją wioskę.
Ale z czego?
Co ty?
Tego drewna, co tu rośnie sobie takie ładne. Te jak te duże dąby, czy jak one? Ciemnodębowy pień.
A gdzie ty jesteś? Bo...
Zbieram.
Ale gdzie?
Nic, ciemnodęby znalazłem.
A, bo ty ciągle to elektro latasz, bo się boisz mnie.
Nie, pojechałem sobie podróżować.
Tak, jak ty się mnie boisz.
A, a kto ciebie na moim serwerze ciągle zabijał?
To cię... To... Ale ja, ma, ja mam cię na dwa hity.
To ty dawałeś wszystko. W sumie ja też, ale
No to chodź do mnie i zobaczymy, kto wygra.
nie chce mi się.
A co? A powiedz mi, co ci się chce? No to ja wezmę sobie T N T.
O! Idę wszystko ci spalić.
Tak, ja się ciebie boję.
Zobaczysz.
Ja się ciebie nie boję. <laughs> No chodź.
Nie.
To czego się boisz?
Czemu on mocniejszy? No i pięknie. Tyle z tego było.
Ja mówiłem.
Mówiłem ci, nie opłaca się. Nauki, nauki, nauki.
Ale ja... No to dobra, no to jestem małym cheaterem, sobie wezmę łuk z nieskończonością, bo mi się jeden, bo ja jednym zgubiłem.